Cześć, z tej strony Waldemar Walkiewicz. Witam Was w nowej serii filmów na naszym kanale Q&A BHP Prawo Pracy. W filmach będę starał się odpowiadać na zadawane przez Was pytania dotyczące tematyki BHP i prawa pracy. Chciałbym, żebyście razem ze mną ten kanał współtworzyli, dlatego zachęcam Was do aktywności w komentarzach, do zadawania pytań i do dzielenia się ze mną swoimi spostrzeżeniami. Chciałbym, żeby takie Q&A ukazywało się raz w tygodniu, co sobotę, dlatego z pytań przez Was przesłanych będą wybierane te najciekawsze. Pozwólcie, że teraz przejdę do tematu dzisiejszego odcinka. Z internetu wybrałem 7 najciekawszych pytań dotyczących problematyki BHP. Pierwsze pytanie. Czy amputacja palca wskazującego do paznokcia to wypadek ciężki? No tutaj należałoby się, bo odpowiedź nie będzie tutaj jednoznaczna, należałoby przede wszystkim przeanalizować definicję wypadku ciężkiego. Czym jest wypadek ciężki przy pracy? Jest to trwały uraz, w wyniku którego nastąpiło ciężkie uszkodzenie ciała, tak jak utrata mowy, wzroku, słuchu, zdolności rozrodczej lub inne uszkodzenie ciała lub rozstrój zdrowia naruszający podstawowe funkcje organizmu. A także choroba nieuleczalna, choroba zagrażająca zdrowiu, trwała choroba psychiczna, całkowita lub częściowa niezdolność do pracy w zawodzie lub trwałe istotne zeszpecenie, zniekształcenie ciała. Moi drodzy, zacznijmy może analizę tej definicji niejako od tyłu, czyli czym jest zeszpecenie lub zniekształcenie ciała. Istotne zeszpecenie czy zniekształcenie ciała. To poczucie estetyki na przestrzeni lat ulegało zmianom. Przecież inaczej ludzie podchodzili do pewnych rzeczy związanych z estetyką 50 lat wstecz, inaczej patrzymy na pewne rzeczy teraz. I należy sobie zadać pytanie, to też będzie zależało od cech indywidualnych człowieka, od tego, jak my sami siebie postrzegamy, czy innych postrzegamy. I w tym pytaniu, które sobie zadamy, należy sobie odpowiedzieć, na ile mnie samemu na przykład przeszkadzałoby to, że gdybym stracił, czy gdybym doznał takiego urazu jak amputacja tej części palca wskazującego, czy mógłbym w ogóle z tym żyć, czy bym normalnie funkcjonował, czy bym się tego nie wstydził, czy bym nie zakrywał ręki w trakcie, kiedy bym ktoś wykonywał, czy robił mi zdjęcie, ale też jak postrzegamy inne osoby, na ile na przykład dla mnie byłby to problem w wyborze swojego partnera. Więc tutaj to będzie cecha indywidualna dla każdego z nas. Druga rzecz, niezdolność do pracy w zawodzie. No, proszę Państwa, tutaj będzie to zależało od tego, jaki zawód wykonujemy. Bo oczywiście, jeżeli to będzie pianista, utalentowany na dodatek, no to utrata tej części palca może dla niego stanowić poważny problem w wykonywaniu zawodu. Inna sytuacja będzie wtedy, jeżeli to będzie osoba, która pracuje na budowie i po prostu jego zadaniem czy jego pracą jest, nie wiem, przenoszenie cegieł na przykład, tak? Wtedy utrata tej części palca takiego Większego problemu w wykonywaniu tej pracy stanowić nie będzie. Co do nieuleczalnej choroby, bo utrata tej części palca na pewno nie będzie w większości przypadków znakomitej stanowiła zagrożenia życia. Natomiast czy może doprowadzić do nieuleczalnej choroby? No, możemy sobie wyobrazić sytuację taką, że taki uraz doprowadzi do utraty czucia, czyli zmysłu dotyku. Jeżeli tak będzie, no to dla tego człowieka, czy w tym przypadku ta choroba oczywiście może być chorobą nieuleczalną, ale tutaj czy uznać to za wypadek ciężki, należy przede wszystkim zasięgnąć opinii lekarza, najlepiej lekarza prowadzącego, specjalisty w danej dziedzinie, bo przecież my nie mamy wykształcenia medycznego, żeby się wypowiedział. Natomiast, drodzy Państwo, chodzi tutaj o opinię na chwilę obecną, tu i teraz. Lekarze często mają taką tendencję, że wokół tych urazów, których doznają ich pacjenci, tworzą pewnie filozofię. My wszyscy doskonale o tym wiemy, że nawet drobna rana, kiedy tam dostaną się do krwiobiegu bakterie, no teoretycznie może doprowadzić do śmierci człowieka. Natomiast nie idźmy w tym kierunku. Lekarz na tej opinii powinien napisać, jaka jest sytuacja na chwilę obecną. Oczywiście, jeżeli by doszło do pogorszenia stanu zdrowia, powinniśmy, czy nawet musimy dokonać zmiany klasyfikacji prawnej zdarzenia. Natomiast też ważne jest, żeby w tej opinii były zawarte konkretne pytania do lekarza, żeby on mógł tam udzielić informacji, które moglibyśmy skonfrontować z definicją wypadku przy pracy. I proszę Państwa, jeszcze jeden poważny błąd, często gdzieś tam w komentarzach go widzę. Niektórzy twierdzą, że to lekarz dokonuje klasyfikacji prawnej zdarzenia. Drodzy Państwo, nic bardziej mylnego. To nie lekarz, tylko zespół powypadkowy. Przecież wyraźnie mamy to napisane w rozporządzeniu w sprawie ustalania okoliczności i przyczyn wypadków przy pracy. Dla nas opinia lekarska jest tylko taką pomocą, wskazówką, w którym kierunku powinniśmy pójść. Szanowni Państwo, co do zdolności rozrodczej, na pewno utrata palca tutaj nie zagraża tej zdolności rozrodczej. Ja może jeszcze wrócę do tych cech indywidualnych człowieka, do tego poczucia estetyki. No dla każdego z nas to może stanowić inny problem, bo ja podzielę się z Państwem takim przykładem. Mój kolega kiedyś stracił kciuka, no nie końcówkę palca, tylko kciuka całego. Miał z tym problem, jeżeli chodzi o jego psychikę, prawie 2 lata. Płakał nad tym palcem po prostu, który utracił. Natomiast w firmie, w której kiedyś pracowałem, mieliśmy z kolei takiego pracownika, który nie miał dwóch palców u prawej dłoni. Dla niego to nie stanowiło żadnego problemu. Nawet żartował z kolegami na zadawane pytania przez kolegów: słuchaj stary, ile ty dziennie piw wypijasz? On podnosił dłoń do góry i mówił 5. Więc sami Państwo widzicie, że jesteśmy tutaj zupełnie inni.
Ja wiem, że uznanie zdarzenia czy wypadku za wypadek ciężki wiąże się z tym, że musimy powiadomić prokuraturę i Państwową Inspekcję Pracy i niekiedy pracodawcy próbują nas odwieść od tego. Tłumaczą się, że nie chcą problemów. Proszę Państwa, jeżeli wytłumaczmy pracodawcy, bo oczywiście trzeba mu to wytłumaczyć, tym bardziej jeżeli w firmie to BHP, ten system funkcjonuje w prawidłowy sposób, nie ma żadnych problemów, jest na jakimś przyzwoitym poziomie, to pracodawca tutaj się nie ma czego obawiać, czy wizyty prokuratora, czy inspektora pracy. Problem może mieć wtedy, jeżeli okaże się rzeczywiście, że jest to wypadek ciężki, a on tego nie zgłosił, no to może mieć postawiony zarzut zaniechania i wtedy rzeczywiście może to być problem. Przejdźmy do pytania drugiego. Firma, w której jestem BHP-owcem, zleciła wykonanie budowy acetylowni zewnętrznej firmie budowlanej. Czy mój pracodawca i służba BHP odpowiada za bezpieczeństwo pracowników budowlanych podwykonawców na terenie tej budowy? Czy odpowiedzialność za BHP przechodzi w całości na kierownika budowy? Jak się praktycznie zabezpieczyć przed ewentualnymi komplikacjami? Standardowo firmom zewnętrznym, serwisom prowadzę krótkie szkolenia BHP o zasadach poruszania się po firmie, etc. Jakie dokumenty szkolenia muszę przygotować dla budowlanej firmy zewnętrznej? Moi drodzy, to też jednoznacznie formułuje kodeks pracy, ale postaram się odnieść tutaj nawet do takiej sytuacji poza zakładem pracy. Wyobraźmy sobie w życiu prywatnym, zapraszamy kogoś do siebie, tak? No i mamy powiedzmy w domu schody prowadzące gdzieś tam na górę, na piętro, których stan techniczny pozostawia wiele do życzenia. I osoba przez nas zaproszona, która jest naszym gościem, no na tych schodach po prostu ulega wypadkowi, spada z tych schodów, no i oczywiście jest problem, no bo ma złamaną rękę, nogę czy jakieś inne poważniejsze urazy. Pytanie, czy jesteśmy teraz za tą osobę odpowiedzialni, nie tylko moralnie, ale nawet pod kątem, powiedzmy, prawa cywilnego. Jeżeli chodzi o prawo pracy, to w artykule 208 Kodeksu Pracy wyraźnie jest mowa o tym, że jeżeli na terenie firmy pracują pracownicy zatrudnieni u różnych pracodawców, jest wtedy obowiązek powołania koordynatora do spraw BHP, którego rolą jest właśnie, jak sama nazwa tutaj wskazuje, koordynowanie, czuwanie nad tym, żeby wszyscy pracownicy mieli to bezpieczeństwo zapewnione. Zresztą w artykule 208 wyraźnie pisze, że ten koordynator sprawuje nadzór nad bezpieczeństwem wszystkich pracowników pracujących w tym samym miejscu. Proszę Państwa, jest też obowiązek, aby Przekazywać sobie wzajemnie informacje, zarówno firma, na której terenie wykonywane są prace, jak i firma podwykonawcza musi przekazywać informacje o zagrożeniach, bo przecież te interakcje mogą iść w dwie strony. W tym miejscu, gdzie te prace budowlane są wykonywane, mogą się pojawić pracownicy firmy tej macierzystej, która zleciła wykonanie tych prac. Więc a te zagrożenia, które tam występują z obu stron, te informacje muszą być przekazywane i oczywiście pracownicy muszą być z tym zapoznani. Muszą być też przekazywane informacje przez firmę, na terenie której wykonywana jest ta praca, o zasadach postępowania na wypadek jakiejś awarii, konieczności ewakuacji. Również należy powiadomić podwykonawcę, przekazać te informacje o osobach wyznaczonych, odpowiedzialnych za zwalczanie pożarów i ewakuację, o osobach wyznaczonych do udzielania pierwszej pomocy. Czyli ta współpraca przede wszystkim. Bardzo dobrze, że przeprowadzane są szkolenia dla firm podwykonawczych, bo takie szkolenia muszą być, oni muszą być zapoznani, ci pracownicy, z zasadami choćby poruszania się na terenie tego zakładu pracy, na którym są te prace wykonywane. Więc z ogólnymi zasadami bezpieczeństwa. I to oczywiście trzeba wszystko dokumentować. To pozwoli na to, żeby się zabezpieczyć w razie ewentualnego, nie wiem, wypadku na przykład, czy innego zdarzenia. Następne pytanie. Pracownik w toalecie dostaje ataku padaczki, w wyniku której upada i uderza głową o podłogę. Zostaje przewieziony do szpitala, gdzie po kilku dniach umiera. Czy zgłasza się taki wypadek do Państwowej Inspekcji Pracy jako wypadek śmiertelny i wysyła na koniec protokół? Proszę Państwa, no tutaj jest sprawa jednoznaczna. Mamy wypadek. Czy to będzie wypadek przy pracy, to my jeszcze nie wiemy. Natomiast zdarzył się wypadek, tak? I oczywiście pracownik został przewieziony do szpitala. Jeżeli już na samym wstępie, załóżmy, ten pracownik był nieprzytomny, no to i byłby to, czy urazy, które poniósł, kwalifikowałyby się do tego, żeby zakwalifikować ewentualnie to jako wypadek ciężki, to już w tym momencie należało powiadomić Inspekcję Pracy i prokuraturę. Natomiast jeżeli mamy sytuację, gdzie on po kilku tygodniach umiera, no to drodzy Państwo, definicja wypadku śmiertelnego. Wypadkiem śmiertelnym jest sytuacja, gdzie zgon następuje do 6 miesięcy od wypadku, od zdarzenia. Ten człowiek umarł po kilku tygodniach. No, bezwzględnie należy powiadomić nie tylko Inspekcję Pracy, również prokuraturę. Jeszcze raz podkreślam, to, czy ten wypadek będzie uznany w ogóle jako wypadek przy pracy, to jest zupełnie osobna kwestia. Następne pytanie. Pracownik na delegacji po zakończonej pracy uderza stopą w szafkę w hotelu i łamie palec.
Jakie okoliczności musiałyby zaistnieć, aby zdarzenie mogło zostać uznane za wypadek traktowany na równi z wypadkiem przy pracy? Proszę Państwa, wypadek traktowany na równi z wypadkiem przy pracy to wypadek w trakcie podróży służbowej pracownika, w trakcie wykonywania działań na rzecz organizacji związkowej, prac na rzecz organizacji związkowej, czy podczas szkolenia w zakresie powszechnej samoobrony. Oczywiście, jeżeli chodzi o tą podróż służbową, w momencie, kiedy dochodzi do wypadku, ten pracownik powinien wykonywać czynności związane z jego zadaniami w tej podróży służbowej. Tutaj mamy sytuację, że pracownik jest w delegacji, zakończył na dany dzień pracę, no i wrócił do hotelu. W tym hotelu uderza nogą w szafkę. Dla mnie nie ma tu żadnego związku w ogóle z pracą czy z tymi czynnościami, które on ma w delegacji wykonywać, więc nie uznałbym w żaden sposób tego wypadku jako wypadek traktowany na równi z wypadkiem przy pracy, czy jako w ogóle wypadek przy pracy. Następne pytanie. Nie wiem, jak zakwalifikować zdarzenie, wypadek przy pracy czy w drodze. Pracownik przyjechał swoim samochodem na parking zakładu pracy. Wysiadając z samochodu zahaczył stopą o wystający chodnik, w wyniku czego mały palec w nodze zaczął puchnąć. Pracownik po kilku godzinach pracy zgłosił się na izbę przyjęć, gdzie okazało się, że palec jest złamany. Dla mnie jest to wypadek w drodze do pracy, ale nie jestem pewna. Masz rację, jest to wypadek w drodze do pracy, bo tutaj trzeba zadać zasadnicze pytanie. Kiedy mamy do czynienia z wypadkiem przy pracy? Ja nie będę cytował całej definicji wypadku przy pracy, tylko jeden element. Pracownik ma być w obowiązku, w gotowości, tak, do świadczenia pracy wobec pracodawcy. Ten pracownik jeszcze w gotowości nie był, on dopiero przyjechał na parking, on miał jeszcze dotrzeć do swojego miejsca pracy, dojść. Więc jednoznacznie odpowiadam na to pytanie, wypadek w drodze do pracy. Następne pytanie. Pracownik agencji ulega wypadkowi. Kto powołuje zespół i zatwierdza protokół? Kogo wpisujemy w miejscu zatrudnienia poszkodowanego? Pracodawca, użytkownik czy agencja? Czy takie ustalenia powinny być umieszczane w umowie z agencją? Wydawałoby się, że odpowiedź na to pytanie jest prosta. Natomiast, proszę Państwa, tu nie mają zastosowania tylko ogólne przepisy. Również należy wziąć pod uwagę ustawę o zatrudnieniu tymczasowym. A w tej ustawie w tym roku zaszły zmiany i obowiązek powołania zespołu powypadkowego spoczywa na pracodawcy użytkowniku, czyli w tej ustawie mamy zapis w artykule 9 o tym, że to pracodawca użytkownik powołuje zespół powypadkowy. I tylko tyle. Tu jest znowu przykład, taki dobry przykład tego, że ci, którzy tworzą prawo, nie zawsze to prawo piszą w taki jednoznaczny sposób, no bo w momencie tak, powołuje zespół powypadkowy, ale co z protokołem, kto go zatwierdza, kogo wpisujemy jako pracodawcę. Jeżeli tego nie ma, no to Trzeba to interpretować według mnie w taki sposób, że rzeczywiście ten pracodawca, użytkownik powołuje zespół powypadkowy, sporządza zespół powypadkowy protokół, ale protokół ma być przekazany do agencji i to agencja jako pracodawca tego człowieka, który jest poszkodowany, ten protokół zatwierdza. Jako pracodawca tego człowieka, który uległ wypadkowi, ale też jako płatnik składek, bo przecież ten protokół potem jest przesyłany do ZUS-u. Więc proszę Państwa, tak to należy interpretować i oczywiście to są pewne komplikacje, które gdzieś wynikają z tego, że to prawo nie jest tak, jak mówiłem wcześniej, do końca jednoznaczne, ale też to jest całe piękno tego prawa, dlatego tak pewnie lubimy dyskutować na tematy zagadnienia związane z prawem, że nas to po prostu fascynuje i lubimy takie łamigłówki, lubimy to rozwiązywać. Następne pytanie. Szkolenie okresowe dla pracowników agencyjnych może wykonywać pracownik służby BHP pracodawcy użytkownika w ramach umowy o pracę, czy konieczna jest umowa cywilnoprawna? Odpowiem w ten sposób. Moi drodzy, obowiązkiem pracownika służby BHP w ogóle nie ma takiego obowiązku, żeby pracownik służby BHP przeprowadzał szkolenia okresowe. Od tego zacznijmy. W rozporządzeniu w sprawie służby BHP wymieniony jest katalog obowiązków nałożonych na pracownika służby BHP. W ogóle tam nie ma mowy o tym, że pracownik służby BHP ma przeprowadzać szkolenia okresowe. Jest wymienione to, że instruktaż ogólny, owszem, ale nie szkolenia okresowe. Natomiast jest jeszcze jeden ważny punkt na samym końcu tego katalogu tych prac. Pracownik służby BHP nie może być obciążany żadnymi innymi obowiązkami poza tymi, które wynikają wprost z rozporządzenia. Więc proszę Państwa, jednoznacznie odpowiadam, ja gdybym miał przeprowadzić takie szkolenie, obojętnie czy w zakładzie pracy, w którym bym był zatrudniony, czy gdziekolwiek indziej, no chciałbym zarobić, wziąć za to po prostu pieniądze, więc szanujmy się. Ja wiem, że trudność polega na tym, że jak się przyjmujemy często do pracy w dzisiejszych czasach, no to przy zatrudnieniu stawiają taki warunek, żeby szkolenia okresowe BHP przeprowadzane były w ramach obowiązku służby BHP i często ludzie się na to zgadzają, bo szukają pracy po prostu. Ale jest to nieprawidłowość. Inspekcja pracy też nie zawsze kontroluje tą sferę, a powinna według mnie. Więc jeszcze raz podkreślam, nie mamy w ogóle obowiązku przeprowadzania szkoleń okresowych BHP w ramach obowiązku służby BHP. Tyle na dzisiaj. Zapraszam Was do śledzenia naszego kanału, do subskrybowania naszego kanału, do zadawania pytań. Dawajcie też łapki w górę oczywiście.
Zadawajcie pytania, dzielcie się swoimi spostrzeżeniami, proponujcie tematy następnych odcinków. Bardzo nam zależy na tym, żebyście współtworzyli, tak jak mówiłem wcześniej, ten kanał, więc czekamy na wasze opinie, czekamy na wasze spostrzeżenia, na wasze komentarze. Jeszcze raz bardzo dziękuję, zapraszam was i do zobaczenia.